5, 4, 3, 2, 1, jedź. 50, prawy 2 plus, szeroko. Prawy 2 plus, szeroko. Do lewy 3 otwiera. Lewy 3 otwiera. 50. Prawy 3 plus bardzo długi, do lewy 4 minus długi. Prawy 3 plus bardzo długi. Do lewy 4 minus długi. 70. Lewy 6 bardzo długi. 70. Prawy 6 i po nim 50 schamuj, lewy 3 plus nie ciąć. Prawy 6, 50, schamuj, lewy 3 plus nie ciąć. Jeszcze, jeszcze, ok. Do lewy 4 przechodzi z uwagą prawy 2. Do lewy 2 minus długi. Lewy 2 minus długi. 30. Prawy 3 plus i po nim 30, prawy 2. 30, prawy 2. Do lewy 4 podwójny. Lewy 4 podwójny. Do prawy 3 minus odciąża. Prawy 3 minus odciąża, przechodzi lewy 2 minus. 20. Prawy 4 długi. Prawy 4 długi. I 50. Prawy 6 do lewy 6, prawy 6, lewy 6, 150. Lewy 4 przechodzi prawy 5. Lewy 4 przechodzi prawy 5 i 100. Lewy 4 przechodzi prawy 5 i 100. Prostuj. Z uwagą prawy 2 bardzo późny barierki. Prawy 2 z uwagą bardzo późny barierki. 70. Super. Lewy 4 plus śmiało do prawy 5 minus zostań. Lewy 4 plus śmiało do prawy 5 minus zostań. 70. Hamowanie lewy 1 szeroko. Lewy 1 szeroko. Super. I wypuszczaj, wypuszczaj, żeby nie tracić. Ok. 200. Prawy 6 do lewy 6 minus. Prawy 6 do lewy 6 minus, przechodzi prawy 6 otwiera, lewy 6 minus, przechodzi prawy 6 otwiera i 100, szykana od lewej. Szykana od lewej. 100. Prawy 6 i 70. Prawy 6, 70. Prawy 4 plus zostań, do lewy 6 przechodzi 5 bardzo długi śmiało. Prawy 4 plus zostań, do lewy 6 przechodzi 5 bardzo długi śmiało. I 80.
Prawy 5 plus, przechodzi 5 długi późny i 100. 100, gaz, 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 100, szykana od lewej. Szykana od lewej, parking. Spadanie. Prawy 5 plus długi do lewy 5. Do lewy 5 przechodzi z uwagą lewy 3 ślisko. Do lewy 5 przechodzi z uwagą lewy 3 śliski. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek i już. 50. Prawy 6. Do lewy 6 z hamowaniem, prawy 3 kostka bardzo długi. Lewy 6 z hamowaniem, prawy 3 kostka bardzo długi. Do lewy 4 otwiera. Lewy 4 otwiera. 50. Prawy 4 z hamowaniem przechodzi 3 kostka do lewy 1. Prawy 4 z hamowaniem przechodzi 3 kostka do lewy 1. Ok, super, super. Jak nie musisz, to nie. 70. Lewy 5 podbija do prawy 5. Lewy 5 podbija do prawy 5. 120. Z uwagą, prawy 5 hamuj do lewy 2 długi. Z uwagą, prawy 5 hamuj do lewy 2 długi. 50. Prawy 6 do lewy 6. Lewy 6 i 60 schamuj, prawy 3 do lewy 4 otwiera. Prawy 3 do lewy 4 otwiera, 80. Lewy 6 hamowanie, prawy 2 kostka. Lewy 6 hamowanie, prawy 2 kostka. Nie, nie musisz, nie musisz, gaz już. Lewy, prawy 5. 200. Pełne hamowanie. Lewy 6 do prawy 2 patelnia. Pełne hamowanie. Do lewy 2 i 20. 20 lotna. Ok.